Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym filmie. To już czwarta część z naprawy Satelisa. Już zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że ten filmik już będzie ostatnim, bo mam właśnie czaszę na stole i czasza to jest takie teraz wyzwanie dla mnie, bo już ją wstępnie naprawiłem właśnie w poprzednim filmie. Tutaj są te zszyweczki. No i z tego co widzę, to brakuje mi jeszcze dwóch mocowań. Na przykład z tej strony są to mocowanie i tamto, a z tej strony nie ma, czyli tu nie ma i tam nie ma. Więc te dwa mocowania sobie teraz naprawię. No i mam nadzieję, że będziemy mogli już czaszę zamontować i te wszystkie plastiki pospinać. Zapraszam do oglądania. No i jak? Trzyma się. Trzyma się. Może nawet tak samo jak tamto. Idziemy sprawdzić, czy dobrze to pospawałem. Zamontujemy czaszę na motocykl. Dobra, tego już nie będę obcinał, tego już chyba nie trzeba obcinać. Może jeszcze tutaj. Ok. Zaraz, jak to mamy tutaj być? To jest tak.
To tak. Teraz idzie czaszka. Tak. O, jest, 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 jest. Chyba jest. Tylko jeszcze w dziureczkę trafić musi. I teraz przykręcam do mojego nowo zrobionego mocowania. Zobaczymy. Powinno się zgodzić, tak na oko widzę, że się powinno zgodzić. Ale jak to? Dobra, dokręciłem na to nowe mocowanie. Ok. Dobrze, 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 dobrze. Chyba się zgodzi.
Zobaczmy teraz, jak wygląda ta zamontowana czasza. Jeszcze nie wszystkie śrubeczki przykręcone, jeszcze nie jest to ostateczna wersja, bo mam tutaj kilka rzeczy do poprawy. Na przykład zobaczmy, lewa strona, no to lewa strona, wydaje mi się, że powinno być tak zrobione, że ta czasza jest jakby tam głębiej, nie? Czyli tak jak tutaj jest, że tu jest dobrze. Czyli tu jest dobrze, tu jest dobrze, tu jest dobrze, a tutaj dalej, widzicie, tu jest na zero już wychodzi. Dlatego, że te zaczepy, tu jest kilka takich zaczepów z jednej i z drugiej strony, ja mam wszystkie ułamane niestety. Więc ona tak dochodzić dobrze nie będzie. Zobaczę, co da się zrobić. Jeśli mi się nic nie uda poprawić, no to tak zostawię, może i tyle. Pod spodem jeszcze muszę tą osłonę oczywiście założyć, bo ta osłona trzyma tak samo to, więc to, żeby się ładnie trzymało, teraz się rusza, to muszę tą osłonę na dole założyć, ona jest ważna. Zobaczmy drugą stronę. Z drugiej strony, no to tutaj jest, powiedzmy, że dobrze, tu jest dobrze, a tutaj już jest, wychodzi poza, zobaczcie, że no nie jest to najlepiej, ale z drugiej strony też tutaj jeszcze to nie jest ostateczna wersja. Może uda mi się tak doprowadzić, że po prostu tu wszędzie będzie schowane, a tutaj będzie na zero. No i tyle. No i też będzie dobrze, nie? No, poza tym zostało mi do zamontowania takie te klapeczki, tutaj te gumy wszystkie, tutaj ten środek, no sporo jeszcze rzeczy. No, pod spodem te plastiki, tak jak mówiłem, więc jeszcze sporo jest rzeczy do montażu. No ale satelicik odpala. Odpalmy sobie. Tutaj jeszcze muszę założyć ten taki kokpit cały z osłoną na kierownicę. Także fajnie, fajnie odpala, kółeczko się jeszcze kręci. No dobra, wracamy do garażu i montujemy dalej.
Zobaczmy, jak to wszystko wyszło. Tutaj mam taki <clears throat> element, który się ruszał. Naprawiłem z szyweczkami. Tutaj też mamy naprawę elegancką. Z drugiej strony tak to wygląda, ale wizualnie to mnie za bardzo nie interesuje. Najważniejsze, że wszystko jest całe. No i gdzieś tu jeszcze było coś do naprawienia chyba. Aha, no i to przed chwilą to, co zgrzewałem. Tylko gdzie to jest? Tu jest. Zobaczcie, tak to wyszło. No widać, że naprawiane, no ale cóż. Montujemy. Z prawej strony za bardzo nie ma jak przymocować tej dolnej osłony. W zasadzie tylko na tym by się dotrzymało. O, na tym. A to troszkę za mało, dlatego pomyślałem, że wywiercę sobie tutaj takie dziureczki w jednym i w drugim plastiku i założę sobie te spinki, nie? Które są wszędzie w tym skuterze. No i jakoś tak to spróbuję zamocować. Może się uda.
Powinienem najpierw włożyć tą stopkę. Dobra, udało się. Udało się.
Przy montażu tej dolnej osłony trzeba pamiętać, że tutaj przechodzi linka. No to ma być tak, no i tutaj mniej więcej tak, żeby się pokrywały te miejsca mocowania. Widzicie tutaj plastik z tym metalowym i tutaj też tak jest. Na razie górnej osłony nie montuję, bo mam do wymiany pompę hamulcową. Wlałem tam płynu hamulcowego, naciskam, naciskam, nic. Pęcherzyki powietrza idą, więc prawdopodobnie ta pompa jest do wymiany. Wymienię sobie ją i dopiero wtedy zamontuję tą obudowę górną. Wybrałem się na przejażdżkę. Zobaczcie, jaka tutaj elegancka okolica. Jeżdżę sobie po takich szutrowych drogach, ale tam dalej też są asfaltowe, więc sobie tutaj Satelisem śmigam. Przejechałem 25 km w celach takiego sprawdzenia, wiecie, nie mam ubioru za bardzo, mam takie, tak wyglądam, więc nie wybieram się gdzieś tam dalej, no i w prędkości raczej takie małe, wiecie, żeby nic się jednak nie stało. Wszystko jest ok, wszystko jest ok, fajnie skuter jeździ, jestem zadowolony ogólnie. No jeśli chodzi o takie wizualne rzeczy, to tutaj jeszcze muszę kupić taki plastik, taki cały, nie będę go już w tym odcinku montował, ani w kolejnym. Już w ogóle ostatnia część z naprawy Satelisa, nie chcę już Was męczyć i sobie to zrobimy w ramach przygotowania do sezonu. Tak samo mam do wymiany tą pompę, też żeby hamulec tylny był, tą pompę sobie wymienię. No i że tak powiem, to w kolejnym filmiku się ogarnie. I co tutaj jeszcze? Tutaj sobie prysnąłem takim sprayem, może tak będzie widać, czarny mat do plastików. Jeszcze dwie warstewki i myślę, że będzie spoko. No poza tym cóż, no tutaj Zobaczcie te moje naprawy tych plastików, no co się dało, to się zrobiło. W miarę się to trzyma, znaczy czy nie, trzyma się nawet dobrze, więc tutaj z tym nie ma problemu, no ale wizualnie to słabo wygląda. No i będę polował na te plastiki, mam nadzieję, że mi się uda je upolować. Tutaj trytytka też brzydko, nosek też kupuję nowy. Może być inny kolor, nawet obojętnie, w sumie nosek kupuję na pewno nowy, tak żeby właśnie tej trytytki nie było i żeby z przodu przynajmniej tak, wiecie, wizualnie z 5 metrów, żeby ktoś powiedział, fajny skuter. <laughs> Na przykład, tak. Okej, to wszystko w tym filmie. Kurczę, tu jest cień. To wszystko w tym filmie. Zapraszam do kolejnych filmów. Następny film, tak jak wspomniałem, przygotowanie do sezonu. Odpalajcie swoje maszyny i narka.